Siemanko, w tym filmiku pokażę Ci trzy ćwiczenia na koślawość kolan. Jako pierwsze wzmacniam przywodziciele. No i przykładowe ćwiczenie to jest na przykład ściskanie takiej piłeczki. Daję ją sobie między nogi w tej pozycji, ściskam przez pięć sekund, trzymam i rozluźniam. Drugim ćwiczeniem będzie ćwiczenie na pośladki i ja sobie wzmocnię, robiąc hip thrusty, czyli opieram się o jakąś ławkę lub krzesło, dołem łopatek, brodę przyciągam na mostka, unoszę biodra tak, żeby kolana były mniej więcej w dziewięćdziesiąt stopni, opuszczam i unoszę. Za każdym razem jak unoszę, staram się wypchnąć biodra w górę, nie unoszę brzucha do góry, bo wtedy będę przeciążał sobie plecy. Brzuch ma być cofnięty, a biodra wypycham do góry, napinam pośladek. Trzecim ćwiczeniem są przysiady. Chcę aktywować sobie też przód uda. Skorzystam sobie przy nich z gumy oporowej, którą umieszczam nad kolanami. Staję sobie mniej więcej na szerokość bioder i staram się schodzić do przysiadu, ale w taki sposób, żeby ta guma się rozszerzała. Czyli ja rozpycham kolana do zewnątrz, pięty są cały czas na podłodze. No i plecy oczywiście trzymam prosto, żeby ich nie wyginać. I w ten sposób czuję całe uda, pośladki, no i wewnętrzną część uda, czyli wszystkie ćwiczenia, które robiliśmy, wszystkie te partie pracują. No i super. I oczywiście pamiętaj, że to są tylko przykładowe ćwiczenia i być może nie będą w stu procentach dopasowane do Ciebie. Zawsze możesz skonsultować to z fizjoterapeutą, trenerem medycznym, który Ci pomoże i dopasuje to bardziej do Ciebie. Ja Ci życzę powodzenia. Pozdrawiam.